Cześć, siemano widzowie, z tej strony znowu ja, czyli jkl. No i witam was w drugim odcinku z Małpek. W kontynuacji poprzedniego odcinka, tak? I w tym odcinku zajmiemy się resztą paragonów oprócz inżyniera, ponieważ inżynier, jak sami się kiedyś przekonaliśmy, kiedy jeszcze w tę grę więcej graliśmy, jest totalnie useless i się do niczego nie przydaje. No oprócz tam, że ma jakiegoś wieżyczkę, co tam się strzela, więc nie robimy go, nie chce nam się.
Chyba że będzie wystarczająco łapek, to oczywiście
No właśnie. Jak będzie trochę, to wtedy możemy postawić jeszcze jednego. Tak, no więc tak. Myślę, że już w tym odcinku przetestujemy wszystkie paragony naraz, oprócz inżyniera, bo po co go stawiać. A teraz zajmiemy się piratem, w sensie statkiem, tak? Bo to nawet nie chodzi o pirata, tu jest jakiś, no, nieważne, rozumiecie. Więc
musimy ich naspamić po prostu jak najwięcej możemy i nie będziemy wam zanudzać, więc widzimy się po chwili.
ta. Za chwilkę. Minęło to generalnie szybciej niż myślałem, ale tak, przez to, że na tej mapie nie ma miejsca na statki, to będziemy już robić paragon, więc dawaj stary. Lecimy z paragonem.
Dobra, tutaj kaska ładowana. Lecimy. Halo? A, nie ulepszył się, ale dobra.
Nie śpimy. Lecimy. O, dobra.
No.
No i jest paragon. 53. No uważam, że jak na to, że tutaj...
A, to nie najgorzej, jak na tak mało statków, to w sumie dobrze, jak na...
No właśnie. Bo tutaj statków w ogóle nie ma miejsca, tu jest tylko trochę wody i tutaj na górze, ale...
A zobacz sobie, jaki damage robi ten statek, jak on szybko może dogonić inne.
No, ta. Statek jest dobry. Opłaca się robić statek i to bardzo. Na paragon, no nie serio, jeszcze zabiera te blony wszystkie. W sensie blony, to też te moaby, zongi, bady i tak dalej. Nie, chyba badów on nie zabiera, nie? Chyba z abilitką.
Czekaj, badów z abilitką zabiera bady, ale zongi zabiera po prostu, tak o.
On może mieć abilitkę. Normalnie, tak. On normalnie zabiera zongi bez abilitki.
A abilitką, a nie, dobra.
A nie, tu nie ma abilitki. Teraz spojrzałem.
On ma abilitki.
Ja nie mam. A bo to twój, dlatego.
To mój, bo...
No właśnie. I on te, co ich nie pamiętam, te srebrne. Tej nazwy nie pamiętam. Nie pamiętam.
Srebrne? O jakie A, te.
Te metalowe.
Czekaj, jak one były?
No właśnie.
Dobra, mniejsza z tym.
No, sterowce, tak. Sterowce. No mów. No mega, mega ten Benjamin jest. Tam se... O. A jest na 20, tak się chciałem sprawić. Ciekawe. Weź się ulepsz alchemika na fulla.
A nie mam? No czekaj, teraz go muszę znaleźć.
Nie, stary.
O, jeny, bo ja mam słabo z kasą.
Na czwarty jest. O, Chryste, panie. Ile ty masz? O, no dobra, tam przeżyję. Ulepsz go na fulla, bo to się przydaje. Niech tam pobustuje akurat.
A niestety paragonów to je boli.
No niestety, niestety. No ale dobra, to jest nasz czwarty paragon, tak? Tak. Nie wiem, ta małpa z rzutkami to jest useless totalnie też. Jak tak patrzę.
Ta mapa z rzutkami też jest dosyć useless, no.
No.
Ninja napieprza ładnie i boomerang napieprza ładnie. One są o wiele tańsze od statku.
No, statek to w ogóle.
A statek to jeszcze zarabia nam.
No co?
Ej, ja na dole zrobię chyba kilka tych statków pod kasę. Bo w sumie do czego innego tutaj na dole mają być.
No, do czego innego właśnie. No, tak naprawdę to...
Niech na razie nam kasę narabiają.
No. To teraz się zajmujemy samolotem, czy tym, co my jeszcze mamy oprócz samolotu? A, magika.
Samolot zajmuje wiele krócej i jest mega mocny, więc możemy samolot by na pewno nie dednąć.
Ta, bez kitu. Trzeba zrobić te 6 paragonów, bo siódmy jest chyba inżynier, nie?
Samolot... Bo samolot też całą mapkę napieprzać to.
No, dokładnie. No, samolot jest dobry, tak. Tylko dobra, bo 3 samoloty są postawione ogólnie.
Inżyniera możemy teraz zrobić, ale go wstawimy w O, ja dostaję darmowe małpki te.
Też.
Nie wiem, za tą najlepszą wioskę chyba.
A w sensie te zwykłe małpy?
Takie małpy do stawiania, niezwykłe.
A w takim sensie natychmiastowe, nie? O co ci chodzi?
Dobra, te.
A, to też dostaję. To się po prostu chyba dostaje. Czy nie pamiętam, za co się dostaje.
Ja dostałem na przykład teraz, czekaj, co to było? Dostałem 030, ten taki napieprzaczami. Dobra, odpalasz i robimy samolot.
No chyba zaczniemy teraz robić samolot, tak. Więc widzimy się za chwilę, widzowie. Okej, witam was z powrotem. Myślę, że to jest wystarczająca liczba samolotów jak na Paragon, żeby w ogóle móc go zrobić. Więc tak, dawaj, mój drogi. Lecimy z Paragonem.
Dobra, na fulla.
A, że pięknie, zobaczmy, który level?
Jest.
Nie za 80!
88.
Uuu, bardzo dobrze.
Ej, to ładny level z Geraldo, to na serio te setne na chillu by wchodził.
Na chillku by wchodziły. No.
No ładnie, bo on ma zasięg na całą mapę, więc to w sumie fajnie, fajnie.
Ta, to akurat dobrze, no.
A teraz, który? Teraz nam pozostał...
Magik, tylko magik, bo nie akceptujemy inżyniera. Pod żadnym względem.
Inżynier to jakiś niezbyt utalentowany
No. Delikwent.
w swojej dziedzinie.
Dokładnie. Niby taki inżynier, a i tak jest słaby totalnie, jakby... W sensie on to coś tam pewnie robi, pewnie jacyś znawcy tej gry, którzy to obejrzą, to powiedzą, że on jest jakiś najlepszy czy coś, a my o tym nie wiemy. Ale z tego, co my pamiętamy, to nie był jakiś strasznie dobry.
Pewnie musisz go jakoś umieć używać, bo on ma coś takiego, że on ma taką główną wieżyczkę i nią musisz nakierowywać na balony i może jakąś ją się da, nie wiem, lepsze czy coś. Nie wiem, ja się nie znam na tym inżynierze, ale najlepszy nie jest, gdy go zrobiliśmy.
No tak, ale to już było trochę czasu temu. Może dostał jakieś buffy czy coś, ja tam nie wiem. Jak coś to piszcie w komentarzach, to na spokojnie sprawdzimy. Wiadomo. No dobra, widzimy się z wami za chwilę, to zrobimy po prostu magika i... Magika, no tak, no tutaj czarodzieja. Dokończymy. A ja w ogóle nie mam nabitego, dlatego wszystko mój kolega robi tutaj pięknie, bo ja paragonów nie mam nabitych. On ma wszystkie nabite, ja nie. Bo no grałem trochę mniej w tę grę niż on. Ale tak, z modami nie wiem jak będzie, bo na Epiku się chyba trudniej dodaje niż na Steamie. Na Steamie jest wszystko prostsze. No więc jak już kupujecie tę grę czy coś, to ten. To na Steamie wam bardziej polecam. O wiele bardziej. Bo jak ja patrzyłem kiedyś na mody do tej gry, to na Epiku się trudniej dodaje niż na Steamie. Bo na Steamie to jest chyba bardzo łatwe, z tego co pamiętam. Więc no, widzimy się za chwilę, moi drodzy. Witam ponownie. Pojawiły się lekkie problemy i najzwyczajniej w świecie wywaliło mnie z tamtej gierki. Całą gierkę mi skraszowało, całą mapę w ogóle i nie wiem jak to się stało, ale tak, skraszowało mi. Widzieliście bodajże paragon czego, samolotu chyba i... Tak, bo teraz robi się magika.
Samolot i statku.
Tak, więc to widzieliście.
Samolot tu i statku i teraz jest magik robiony.
Dokładnie. I zaraz tutaj kolega powie, że ten ile przebić ma. Tam po chwili, no i ten.
To jeszcze kasę zbieramy na Magus Perfectus.
Dokładnie, więc no...
Ale statek w czasie jest 244 runda i ulepszyliśmy go w 226. To on ma 325 milionów przebić. Ten samolot ma 89 milionów przebić. I jeszcze z poprzedniego filmu są paragony. Małpka z rzutkami tylko była jedna z najdłużej. To ona ma tylko 43 miliony przebić, chociaż była prawie najdłużej. Ninja, która była na samym początku, ma 560 milionów przebić. I Boomerang, który był drugi czy trzeci, to ma 165 milionów przebić. I widzimy się za chwilę, jak starczy na Magus Perfectus.
No dokładnie tak będzie. Generalnie to jeszcze po prostu kolega później powie, i ile rund przeżyli sami, bo niestety wam tego nie pokażę, ale tutaj będzie po prostu gra w tle, jak sobie odpalam jakieś losowe mapki od ludzi. Więc ten, no widzimy się za chwilę. Więc, tak jak mówiłem, no mnie tam w gierce nie ma, więc tego nie mogę pokazać, ale Magik ma ten level 68 bodajże. No i tak, wszystko zostało usunięte, ja to będę po prostu sobie jakieś grać w losowe mapki, a tam kolega będzie dawać info.
No to teraz sprawdzimy, ile Magus Perfectus zrobi przebić w trakcie jednej rundy, ale jeszcze jest problem z tym magiem, że mu się po jakimś czasie kończy magię i musi ją przez jakiś czas naładować. To jak chcecie grać i tworzyć swoje paragony, to nie radzę na samym początku dawać Magus Perfectus, dlatego że jak mu się skończy magia i będzie akurat mocna runda, to po prostu on nie będzie nic robił, a wasze wieżyczki mogą sobie nie poradzić. Więc radzę użyć na przykład takiego ninja lub bumeranga na samym początku, bo oni są dosyć tani, a na serio dobrzy. I za chwilę się rundka kończy, to powiem, ile przebić zrobi na taką rundę. Czy jakieś umiejętności jego. Ta magia nie kończy się jakoś szybko, bo to trochę trwa. I na jedną rundę zrobił prawie 8 milionów przebić, więc to nawet dobry wynik. I to już wszystkie paragony. Teraz będziemy sprawdzali, do jakiej rundy dotrwają same. Więc też się będziemy widzieć za jakiś czas.
Dokładnie, więc najzwyczajniej w świecie za chwilę dostaniecie info, do której rundy przetrwają, bo nie mogę wam tego niestety pokazać. Więc tak, widzimy się za chwilę. O więc widzowie, wróciliśmy. Trochę to naprawdę zajęło, bo te rundy były długie. Ale nie zmienia to faktu, że zatrzymaliśmy się od rundy, w sensie wszystkie paragony zaczęły być same od rundy 246, a skończyły się na rundzie 265 bodajże? Tak, 265.
Tak.
I generalnie tutaj powiedz proszę wyniki, co najlepiej, co najgorzej.
Dobra. No to statek. 629 milionów przebić. Samolot 239 milionów przebić. Małpka czarodziej 117 milionów przebić. Małpka z rzutkami 62 miliony przebić. Małpka ninja 828 milionów przebić. I na koniec bumerang małpka 250 milionów przebić. Jakby co, nie ma tutaj małpki inżyniera, bo Uważamy, że to nie jest zbyt dobra
Paragon.
małpka pod paragon, ale ogólnie to jest dobra małpka, tylko paragon nie jest zbyt dobry. I przekonamy się, jak te małpy są w osobności dobre, bo za niedługo zobaczycie na tym kanale serię, w którym będziemy testować na setnym levelu pojedynczo małpki.
Paragony w sensie, tak.
Paragony.
Będziemy, po prostu siedmiodcinkowa seria z... Wiadomo z czego, tak, przed chwilą powiedziane. Więc tak. No, to była właśnie nasza druga część. No, sorry za to, no, wywaliło mnie z giery. Tutaj coś w tle leciało. No, coś losowego, po prostu włączyłem jakąś losową mapę. Najwyżej w świecie, żeby ten. No, żeby tutaj coś leciało, tak żebyście się nie nudzili po prostu tylko słuchając. Więc tak, no niestety mnie wywaliło, ale tak, tutaj wszystko zostało powiedziane, więc najgorzej poradził sobie bodajże mag, ale on był też postawiony...
Nie, najgorzej małpka z rzutkami, która była mega szybko postawiona.
No, rzeczywiście, no to pokazuje, bo małpa rzutkami, ona nie jest słaba, tylko to jest tak, że...
Małpka z rzutkami jest tania po prostu.
No właśnie.
Jest, bo ona miała mało przebić, ale jest tania. A na początek gry może być spoko, bo jednak trochę będzie przebijać. Druga najgorsza to była małpka czarodziej, bo my ją mieliśmy późno, dosyć postawioną.
No tak właśnie, bo...
Ale robi na serio dobry damage. 20 rund, mniej więcej. 20 rund zrobił 117 milionów przebić, więc to dobry wynik. Małpka bumerang też bardzo dobra, jeśli chce się na początku postawić. 250 milionów przebić, więc na serio dobrze. Wychodzi na to, że jeśli chciałbyś na sam koniec mieć najlepsze paragony, to raczej nie małpka z rzutkami i raczej nie inżynier.
No tak, no i oczywiście, bo magik został postawiony bardzo późno i on był najmniej rund, więc on nie jest taki słaby. To jakby on nie jest jakimś totalnym, jakimś słabą postacią, w sensie małpą, ale nie zmienia to faktu, że on też nie jest jakiś dobry, więc myślę, że najlepszy jest pirat, ponieważ on zabiera blony, tak normalnie, wszystko, po prostu bez żadnych umiejętności zabiera zombie i tak dalej, więc uważam, że przez to on jest akurat serio spoko. No i drugi najlepszy jest oczywiście forteca, w sensie forteca, że samolot, bo to się tak nazywa. Tak. No i uważam, że to są moim zdaniem chyba najlepsze Paragony 2, więc jak chcecie mieć ten... chcecie wiedzieć, jakie paragony postawić, to uważam, że to są najlepsze paragony do w ogóle postawienia.
No.
No i tak.
No, dokładnie i tak właśnie zakończyliśmy serię. No, króciutką serię, wiadomo, dwa odcinki, po prostu drugą część z... No, z testowania paragonów, no niestety wam tutaj nie pokażę, tak. Te paragony ogólnie były dłuższe do wbicia, przez to, że ten... Że za nie trzeba było więcej pieniędzy, więc po prostu tutaj dłużej siedzieliśmy. A no co? Ja wam życzę miłego.
Ja też.
Generalnie to... No teraz będzie jakaś lekka przerwa, postawię kilka premier po prostu. Będą co 2 dni jakoś wchodzić odcinki, tylko że na premierach wiadomo, bo normalnie to ten. No nie będę miał jakich wrzucić, więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się i cześć.